Gość Radia Płońsk.
Program Gość Radia Płońsk, Janusz Popłonkowski w studiu Radia Płońsk, natomiast Marzena Kunicka, dyrektor Miejskiego Centrum Kultury w Płońsku. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam słuchaczy.
W sobotę, najbliższą sobotę startuje już piąta edycja Festiwalu Kultury Żydowskiej i dzisiaj o tym wydarzeniu mówić będziemy. Co wyróżniać będzie tę edycję od poprzednich? Można powiedzieć, że w tym roku już taka półokrągła, no bo piąta w sumie.
No tak, traktujemy to jako taki mały jubileusz, ponieważ jest to już piąty Festiwal Kultury Żydowskiej w mieście Ben Guriona. Taka jest jego pełna nazwa. Rzeczywiście pojawią się podczas festiwalu takie wydarzenia, których jeszcze nie było. Chociażby w poniedziałek 25 października będziemy mieć, po raz pierwszy tego właśnie nie było, spotkanie z przedwojennym kabaretem żydowskim w wykonaniu artystów Teatru Żydowskiego. No i jeszcze jedna nowość i niespodzianka, może już nie do końca niespodzianka, bo widoczna, uroczyste otwarcie muralu Dawida Ben Guriona na ulicy Warszawskiej, który już jest, chociaż jeszcze niektóre elementy nie do końca, ale 26 października o godzinie 12 będzie uroczyste otwarcie z udziałem oczywiście osób z ambasady Izraela. A cóż o samym festiwalu?
Tak, jak najbardziej.
Co ja bym chciała powiedzieć? Chciałabym powiedzieć, że będzie on bardzo różnorodny. Zaczynamy 23 października inauguracją o godzinie 18 w naszej sali widowiskowo-kinowej. Będzie to koncert Miasteczko Bełz, nowa muzyka żydowska w wykonaniu zespołu Sentido. Niedziela będzie pod znakiem filmu. Będziemy mieć do obejrzenia dwa filmy bardzo ciekawe. Pierwszy film dokumentalny Warszawa, miasto podzielone, a drugi film fabularny Koniec miłości. Wprowadzenie do obu pokazów filmowych będzie w wykonaniu pana Ignacego Strączka, wicedyrektora Warszawskiego Festiwalu Filmów o tematyce żydowskiej. W poniedziałek, tak jak już wspomniałam, będzie wieczorem spotkanie z kabaretem żydowskim. Natomiast w samo południe już tradycyjnie odbędzie się 14. Marsz Milczenia pod honorowym patronatem Ambasady Izraela w Polsce, który upamiętnia likwidację płońskiego getta. I kończymy we wtorek 26 października. W samo południe uroczyście odsłaniamy mural Dawida Ben Guriona, a o godzinie 18 widowisko, też moim zdaniem arcyciekawe i doskonałe. Mianowicie zaprezentują nam się klezmerzy krakowskiego Kazimierza. Będzie to koncert połączony z projekcją filmu na początku. Tytuł tego widowiska to Tych miasteczek nie ma już.
Co ciekawe, oprócz muzyki będą również recytacje w języku polskim, jidysz, hebrajskim, recytacje w wykonaniu słynnego aktora Jerzego Treli, który jest w doskonałej formie, o co się obawialiśmy, ale jest to już potwierdzone, który wspólnie ze swoim synem Wojciechem będzie recytował. Całemu festiwalowi będzie towarzyszyć wystawa, którą przygotowała Ambasada Izraela w Polsce. Wystawa nosi tytuł Kobiety Izraela. Jest to wystawa plenerowa, zewnętrzna.
Ale nie tylko we wtorek ona będzie dostępna. Rozumiem, że zostanie na dłużej.
Oczywiście, że tak. Zostanie z nami na dłużej. No i jeszcze dodatkowo podczas trwania całego festiwalu w naszym Bistro Kultura będzie można zakupić specjały kuchni żydowskiej. Na pierwszym miejscu oczywiście wyczekiwana Pascha przez wszystkich. Serdecznie zapraszam. Szczegóły oczywiście znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej i Facebooku.
A jak zdobyć wejściówki, no właśnie, na cały festiwal, czy na poszczególne wydarzenia, czy jest on płatny?
Jest to bardzo różnie, dlatego na każde wydarzenie trzeba oddzielnie, znaczy wejściówka jest zawsze. Tylko jest ta różnica, że czasami płatna, czasami nieodpłatna. No na przykład inauguracja jest nieodpłatna, pokazy filmowe są nieodpłatne. W poniedziałek, jeśli chodzi o kabaret, mamy symboliczny wstęp w kwocie 10 zł. No i jak się pewnie Państwo domyślają, też wtorek, czyli spotkanie z artystami, z aktorami z Krakowa. Też jest to wejście płatne w cenie 20 zł, bo to żadna tajemnica.
Ale bilety jeszcze są dostępne.
Tak, jeszcze są, aczkolwiek już na przykład na niedzielę filmową to już naprawdę jest bardzo, bardzo ciasno, z czego się bardzo cieszę. To znaczy, że jest zainteresowanie, jest potrzeba spotkania z taką właśnie kulturą.
Dlaczego warto odwiedzić Miejskie Centrum Kultury w najbliższy weekend? I troszkę dłużej nawet.
Dlaczego warto obejrzeć? Bo przede wszystkim będziecie mieli Państwo okazję spotkać się na żywo z kulturą, z muzyką, sztuką, w tym momencie akurat żydowską. A dlaczego warto nas odwiedzać? Bo u nas jest różnorodność. Także nie będę mówiła jeszcze o ofertach listopadowych, bo przed nami duży festiwal, o tym powiem pewnie następnym razem naszym słuchaczom. Kino również preferujemy też dużą różnorodność. No, w tym miesiącu 5 premier na 10 filmów i przed nami też kolejne niespodzianki. No i rzeczywiście przychodzicie Państwo, z czego ogromnie się cieszymy, bo dla Was jesteśmy.
Szczegółowy program festiwalu w mediach społecznościowych naszych, Miejskiego Centrum Kultury także. Dzisiaj o piątym Festiwalu Kultury Żydowskiej rozmawialiśmy z Marzeną Kunicką, dyrektorem Miejskiego Centrum Kultury w Płońsku.
Dziękuję.
Dziękuję.
Ja bym chciała jeszcze coś dopowiedzieć, jeśli można.
Jasne, oczywiście.
Wiadomo, że Miejskie Centrum Kultury jest organizatorem, ale chciałabym tutaj wspomnieć o naszych współpracownikach, partnerach, mianowicie Ambasadzie Izraela w Polsce, Fundacja Kamera Dawida, która na stałe z nami współpracuje i oczywiście Warszawski Festiwal Filmów o tematyce żydowskiej. No i ogromne podziękowania, bo dla mediów, dla patronów naszych medialnych. Podczas tego festiwalu patronat medialny objęło Radio Płońsk, z czego się ogromnie cieszymy, i Ekstra Płońsk. Bardzo dziękuję mediom, dlatego że bez was nie dotarlibyśmy do tak dużego grona, bo no, nie wszyscy Facebooki mają, okazuje się, jak no, mamy informacje zwrotne, a tak naprawdę radia i gazety jednak, gazety ludzie czytają i radia ludzie słuchają wszędzie, w każdym miejscu. Serdecznie zapraszam i dziękuję naszym współpracownikom.
I my również zapraszamy. Serdecznie dziękuję.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.